Cześć siemanko, ja jestem Bombastic. Witam was w kolejnym odcineczku. A jak widzicie, no pamiętacie wczorajszą sytuację live'ową, co mi się klawiatura zepsuła. No i próbowałam pójść tam do sklepu. No, próbowaliśmy. No ale niestety coś nie poszło. Więc słabo było i <laughs> no i nie fajnie. Więc wiecie, dlatego używam swojej starej klawiatury. Niestety. Ale no. Och. Z okazji takiej, że mi się zepsuło, to po prostu kupiliśmy nową, tańszą klawiaturę od Asusa i jeszcze myszkę, nie wiem. Nie wiem, ja po prostu się zepsuła i no nie mieliśmy po prostu tego paragonu i no nie było po prostu szans, żeby ją odzyskać. Więc dzisiaj, jak widzicie, zrobię tego unboxing. Więc zacznijmy. Nie mam żadnych nożyczek, ale nie wiem w ogóle. Czekajcie. Muszę gdzieś ten... O, dobra. Wiecie co, widzowie? O, dobra. Dam go gdzieś... A, nie wiem, dobra. <laughs> Okej. Jak widzicie, to jest po prostu klawiatura normalna i zrobimy po prostu unboxing. O tak, by the way, to ma taśmę i nie wiem, jak ja mam to odpakować to wszystko, więc ja spróbuję. No i proszę, o, to bardzo mamy już klawiaturę. Myszka w zestawie jest. Też myszkę, więc też ją wypróbujemy pewnie. No i jak wiecie, ja te faktury muszę zostawić na wypadek, jakby się coś zepsuło. No popatrzmy, jak to wygląda, bo sam nie wiedziałam, że będzie potrzebna mi po prostu nowa klawiatura, więc wiecie, nigdy, powiem wam, nigdy za bardzo nie, no. Wiecie co? O, to jest ona. Co tu jest? <laughs> Okej. A tu, jak widzicie, no nie wiem, bo tu taki ekran rozmazany bez światła, więc widzimy się, jak ją podepnę do komputera. To trochę zajmie. O, i taka wiadomość, ta myszka. No.
Ta myszka jest taka, no jakby szumie drag klika. No nie za bardzo. To jest normalne kółko Asusa. Dosyć wolne, <laughs> więc nie podłączę pewnie tego, bo <laughs> jak widzicie, ja tam mam swoją kamerę, <laughs> która jest podłączona. O, jak mnie to zawsze to satysfakcjonuje. O, jakie fajne. Widzimy się, jak to podłączę. O, tu. Czekajcie, bo mi się już to wszystko pląta jak kabel. Czyli tam jest to kółko, to ja muszę to tam wepchnąć do mojego komputera. Okej. I teraz jest kabel. Oj, mój długopis mi spadł. I zaciągamy kabel tutaj i podłączamy go. O, dobra. Podłączamy go. Czekajcie. <laughs> Ja nic nie. O, tu jest. Jest on. Tutaj. O, mam. Czy klawiatura działa? By the way. Jeśli tak, to powinno się wczytać, tak? To na przykład. Nie, no działa. A podświetlenie? Chyba nie jest podświetlana. Tu mogę sobie ją przewijać tymi. A tu mogę sobie podgłaśniać i ściszać. Winlock. Okej. Nie jest ona podświetlana. Chyba. Można, bo tu pokazuje, że ona jest podświetlana. Tu można kontrolować. Poczekajcie. LOL 4 level light settings. Ale. A ta myszka. Dobra. Muszę ją podłączyć, by the way. Ale podłączyłem na szybko myszkę. Nie jest jakaś super. Żeby co?
No, to jest DPI, na którym się wygodnie gra. Ale wolę Razer nago, bo on jest wygodniejszy. Więc wiecie. A poza tym mam 12 przycisków. Ale to tylko dwa. A, może można by było spróbować na tej godbridge'ować. Trzeba ją tylko... Nie wiem, może trochę klikować. Nie, to może zrobimy, spróbuję godbridge'ować i będzie fajnie. Czy kamera mi się tam jeszcze zmieści? Zmieści, bo ta kamera, ona ma mega krótki kabel. Więc <laughs> może spróbować ją podłączę. A tym bardziej, że mam zaraz lekcję online, bo mam... O, morda. No i jak widzicie, <laughs> pokazuję tą moją kamerę. Więc wiecie, działa wszystko <laughs> naraz, więc fajnie. I jeszcze jej nie wypróbowałam i na pewno zrobię z tymi dwoma rzeczami handcam. I to jest pewne. Więc to było na tyle. Ja byłem Bombastic. Jeśli materiał wam się spodobał, oczywiście z unboxingu, to możecie zostawić łapkę w górę. <laughs> XD. Ja sobie to nagrywam. Pa!